Najpierw logujemy się do panelu klienta Ogicom danymi uzyskanymi w procesie aktywacji usługi V P S. Wchodzimy w zakładkę V P S. Możemy zalogować się do Panel Power albo bezpośrednio do panelu Plesk, ale najpierw musimy skorzystać z Panel Power, albowiem potrzebne jest zainstalowanie dodatkowych komponentów systemowych. Klikamy S S H, wpisujemy hasło roota uzyskane mailem podczas rejestracji usługi. Akceptujemy wtyczkę Java. Musimy wykonać dwie komendy: apt-get install P H P pięć mcrypt. Zainstaluję na naszym serwerze bibliotekę mcrypt niezbędną do działania sklepu Magento, zapewniającą odpowiedni poziom szyfrowania i bezpieczeństwa danych. Zostaje jeszcze tylko zrestartować Apache komendą etc init kropka d apache dwa restart. W tym momencie zakończyliśmy wszystkie prace konfiguracyjne i przy pomocy tych dwóch prostych komend przygotowaliśmy serwer do instalacji sklepu Magento. Wszystkie pozostałe komponenty są już zainstalowane na serwerze domyślnie. Przechodzimy do panelu kontrolnego Plesk. Ponieważ pracujemy w środowisku testowym, logowanie nie jest jeszcze chronione certyfikatem S S L. W zakładce Aplikacje mamy do wyboru blisko trzysta predefiniowanych aplikacji, które panel Plesk może pomóc nam zainstalować na naszym serwerze. Szukamy sklepu Magento. Bardzo szybko znajdujemy ten sklep, klikamy przycisk Install i tak naprawdę już po chwili serwer jest gotów do instalacji oprogramowania Magento. Możemy sobie zdefiniować użytkownika, który będzie administratorem sklepu. W przypadku sklepu Magento ze względów bezpieczeństwa niezbędne są również opcje do szyfrowania, wpisanie imienia i nazwiska oraz losowego ciągu znaków stanowiącego klucz szyfrujący. Po kliknięciu Install serwer automatycznie wykona wszystkie niezbędne operacje, utworzy bazy danych, skonfiguruje odpowiednie pliki konfiguracyjne i już po chwili możemy cieszyć się gotowym, działającym sklepem Magento.
Sklep Magento został już właśnie zainstalowany. Przy pomocy linków wyświetlanych w panelu możemy natychmiast zalogować się do sklepu i tutaj mamy widok, tak jak sklep zobaczą klienci. Oczywiście sklep jest w tej chwili pusty, nie ma żadnych towarów, ale możemy również zalogować się do panelu administracyjnego. Jak widać, panel został zainstalowany prawidłowo i umożliwia od razu zalogowanie się do, do sklepu. Wszystkie opcje są w pełni funkcjonalne.